Zaczynamy dzisiaj od niezwykłego świadka historii. Od drzewa.
Od drzewa, dokładnie.
Mamy tu artykuł z portalu Polaniec·com.pl. Opowiada o dębie Kościuszki w Ruszczy. To jest, wiesz, coś więcej niż tylko drzewo. To taki żywy fragment naszej przeszłości.
Tak, artykuł pozwala nam przyjrzeć się bliżej temu wyjątkowemu dębowi, dąb szypułkowy, tak dla ścisłości.
Aha.
Zgłębimy jego legendę, znaczenie i to, co sprawia, że stał się takim ważnym symbolem, oczywiście opierając się na tym, co mamy w artykule.
Dobrze. Czyli nasza misja. Odkryć, co tam się kryje. W historii i teraźniejszości tego, giganta. Ponad 500 lat. W Parku Dworskim w Ruszczy. To jest niedaleko Połańca. I dlaczego on wciąż tak, porusza wyobraźnię?
Może zacznijmy od tego, co najbardziej znane, od legendy.
Właśnie. Ta opowieść o Tadeuszu Kościuszce. Podobno w maju 1794 roku w drodze do Połańca, gdzie miał ogłosić ten słynny Uniwersał Połaniecki.
Kluczowy dokument, tak?
No właśnie, kluczowy dla chłopów. I podobno naczelnik odpoczywał właśnie pod tym dębem.
No proszę.
Jest nawet głaz z tablicą pamiątkową, ufundowany z inicjatywy Mieczysława Tarnowskiego. Upamiętnia to wydarzenie. To naprawdę działa na wyobraźnię, prawda?
Niewątpliwie. Takie legendy nadają miejscom, no wiesz, szczególną aurę. Ale co jest fascynujące, ten dąb to historia znacznie, znacznie dłuższa niż sama wizyta Kościuszki.
Tak.
On ma szacunkowo ponad 500 lat.
Wow.
Czyli pamięta czasy Zygmunta III Wazy, może nawet wcześniejsze.
Niesamowite.
To jest perspektywa, która pokazuje tę legendę kościuszkowską jako, zaledwie jeden z wielu, wielu momentów w jego życiu.
Mhm.
Skala czasu jest tu po prostu oszałamiająca.
A fizycznie? Jak on wygląda? Bo te liczby też robią wrażenie.
O tak.
Artykuł podaje konkretne wymiary. Prawie 9 metrów obwodu pnia. Dokładnie 8,96 metra.
Ogromny.
Korona rozłożysta na 31 metrów, a wysokość 26,5 metra.
Imponujące.
I ten charakterystyczny pień, który się rozdziela na dwa konary.
Tak, widać to na zdjęciach. Widać też ślady wieku, prawda? Jakaś potężna dziupla.
Tak, wspomina o tym artykuł. To wszystko świadczy o jego sile, No i o tym, że przetrwał tyle lat.
I ta siła przetrwania zyskała też ochronę prawną, bo od 1954 roku dąb jest chroniony jako pomnik przyrody.
A, czyli już dosyć długo.
Tak, i co ciekawe, sama idea ochrony takich wyjątkowych drzew ma w Polsce no naprawdę długą tradycję.
Naprawdę?
Sięga aż Statutu Wiślickiego Kazimierza Wielkiego z 1347 roku. Tam był zapis zakazujący wycinania starych dębów.
A rośnie w pięknym otoczeniu, prawda? W tym historycznym kompleksie parkowo-dworskim w Ruszczy.
Tak, to ważne.
I to nie jest jedyne takie okazałe drzewo tam. Obok jest 6 innych dębów. Też starych, ponad 350 lat.
O,
Są też kasztanowce, graby, wierzby, świerki, nawet jakieś egzotyczne gatunki jak klon srebrzysty.
czyli cały park jest cenny przyrodniczo.
Tak, są też dwa stawy. I co ważne, artykuł wspomina, że cały ten park przechodzi rewitalizację.
I to jest niezwykle istotne, naprawdę, bo rewitalizacja takich miejsc to nie jest tylko dbałość o zieleń czy, no nie wiem, architekturę.
Mhm.
To jest inwestycja w dziedzictwo, w tożsamość lokalnej społeczności.
Rozumiem.
Przywracanie blasku dworkowi i parkowi podkreśla ich wartość, tworzy przestrzeń dla kultury, edukacji, no i turystyki.
Jasne.
Oczywiście ochrona i pielęgnacja tak sędziwego drzewa jak dąb Kościuszki to jest ciągłe wyzwanie, ale kluczowe dla zachowania tego żywego pomnika.
Podsumowując, Dąb Kościuszki to znacznie więcej niż tylko imponujące drzewo czy miejsce związane z legendą.
Zdecydowanie.
To symbol trwałości, taki łącznik z przeszłością i ważny element lokalnej tożsamości.
Zdecydowanie. Łączy w sobie wartość historyczną, no przez tę legendę Kościuszki, wartość kulturową jako centralny punkt zabytkowego parku, miejsce spotkań i oczywiście ogromną wartość przyrodniczą.
Mhm.
To jest po prostu żywe dziedzictwo regionu świętokrzyskiego i gminy Połaniec.
Na koniec nasuwa mi się taka myśl. Skoro jedno drzewo potrafi przechować w sobie tyle historii, tyle warstw znaczeń, przypominać o ciągłości, o zmianie, to ile jeszcze takich cichych opowieści kryje się w otaczającej nas przyrodzie?
Tak.
Tak sobie myślę.
Ciekawe pytanie.
Jakie historie usłyszelibyśmy od innych wiekowych drzew, gdybyśmy tylko, no wiesz, nauczyli się uważniej słuchać ich szum.